Hej, z tej strony kamkam, a to kolejny odcinek serii Metro. I w tym odcinku... What the hell? Ej, ej! Ej! Co? Czemu ty idziesz w moją stronę tak w ogóle? Idź sobie. Hop. Gdzie mam iść? Ej! Widzę cię Jezus Maria, nie strasz mnie. No i co ty sobie myślisz? Widzę cię przecież. No kurde! <laughs> Po prostu szarżuję. <laughs> Widzę cię. Widzę cię. <laughs> A to jest głupie. Nie mogę się cofnąć. No czemu ty idziesz w moją stronę? Nóż! <laughs> Ta postać jest taka creepy. No co? No. Mógłbyś już sobie pójść? Bardzo ładnie proszę. A ja myślę szczerze, że zginę, nie? No. Idź sobie. Tak. Czy tam mam iść, tak? Polipka. Nie.
O, Jezus Maria. <laughs> Przecież cię widzę. Wiesz co ja zrobię? Ej, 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 kolego. My się lubimy przecież. No <laughs> Zmieścisz się tutaj? Ja nie wierzę, że to działa, nie? Że jakby ja jeszcze żyję. O. Dobra, muszę iść tutaj. Ej, no widzę cię. Dobra, to widzenia. Nie wiem, gdzie mam iść. Ej, co? A, że ty tu nie wejdziesz. Rozumiem. Puśćcie mnie? Halo? A, bo tutaj na dół. Może muszę iść naokoło. O, spróbuję jakoś. Hello. Nope. Widzę cię. Ha. A ty też nie mogę przejść. Nie rozumiem. Hello. Chcemy się strzelać? Nie chcemy się strzelać. Co? Nie. No ja wiem, że ty nie chcesz. Oj, oj. Dobra, puszczaj mnie tam. Ja nie chcę schodzić na dół. Dobra. Może jednak, co?
Mhm. Rozwaliłem deski, co? To tyle? Aha. Siema. Ej! Czemu ty tak skaczesz dziwnie? Nie, nie tak. Tam. Tam? Wait. Czyli do góry. Ej! No on jest głupi? Nie, czekaj, niech se pójdzie, niech se pójdzie. On idzie w moją stronę. I on sobie idzie sobie tam. Nie pójdzie za mną. Wow. Otwierajcie. Dobra. No nic nie zrobię. Idzie. No, tutaj. Nie ten przycisk. I nie ten przycisk. Fuck. No to dupa. <laughs> I tak nie żyje. O, on ciekawy mnie. No cóż. <laughs> Mogłem się tego spodziewać. No nie, spróbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że mnie wywali, nie wywali. Hello! No, pójdziesz sobie stąd. No, super. Ile mi zostało tych filtrów? No, widzę. No. Aha, na minutę mi zostało jakoś. Czemuś teraz nie mieszczę? Przyznam się, o.
O! Leży. O, mogę go zabić w sumie. A, mogę już. Wow, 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 wow. Co ty sobie myślisz, co? O. Wait, co? No to dupa chyba, co? To trzeba zraszować. Innej opcji nie ma. Wow. Patrzę na ciebie. O! Przeżyłem. Cholera. Właśnie, schowaj się. Schowaj się. O, ciekawe. O, cholera. Ojć. Nie, to co to za... O, tak łatwo było go zabić, super. Jest jeden problem, ja się zaraz uduszę. Hello. Widzę cię. Ha, widzę cię. Ha, patrz, mam światło. <laughs> Aha. What? Okej.
The underground depository was a frightening place, and I had no idea where or what to search.
A ja nadal nie mam czym oddychać.
But I refused to think that all my efforts would come to nothing.
Mhm. No, bo byś tam umarł bez powietrza. Czemu wy tu nadal jesteście, co? Ale spokojnie, broń mi się nie przyda. Taka magia. A widzisz. What? Shit. Masz, sobie idziemy przed siebie. Polipka.
O, blisko było. Ej no! My się lubimy. Przecież, kolego. Czemu mnie chcesz zaatakować? Dobra. What? <gasps> What? Ja to muszę zraszować, bo inaczej no nie starczy mi powietrza po prostu. Się uduszę. No i what? Serio? O! O! Mam Mam nadzieję, że oni nie mogą powiedzieć po tych schodach, bo on się załamał. Dobra, to no. Hop. I znowu na dół. O, jest zapis. Ty se chyba jaja robisz, ale wiesz co zrobimy? Nie wiem, ja nie wiem, jakim cudem to w ogóle działa, ale działa. Jezu, jestem. <laughs> Że to starczyło jakimś cudem. Wow. A to już szybki run. <clears throat> No, oczywiście. Nawet nie poczytał. Aha, szukamy 6D, nie? Tak. No co ty robisz? A.
O, coś ciekawego znalazłeś. No jednak nie. Ale jak szukamy 6D... A, D6. No tak, nie umiesz czytać po prostu. Ale dobrze pamiętałem. A ty nie, ty jesteś po prostu debilem. <laughs> No i co teraz? No. Myślisz, że tak po prostu stąd wyjdziesz? Nie wiem, czy to jest możliwe. Jest... O, shit. No, jednak otwarte. A! Po prostu wyszedł.
I had found the D6 documents, but Miller had not yet returned.
Aha.
Without his help, I wasn't certain I could get out of the library alive. But everything depended on it.
<laughs> Czemu przemiana na dworze? Ja nie mam nic do oddychania, kompletnie nic. To się źle skończy, co? Polipka. Patrzę na ciebie. A. Okej. Dzięki. Perfect moment.
Oh, where you going, my man? I'll take you there for 50 bullets.
<laughs>
So you made it, Artyom. I had my doubts, to be honest. Did you find anything?
A, Pinkol się. Tak? <laughs>
Okay, saddle up.
No i dziękuję.
Покорим, ребята.
Super.
So, where are we going? To church. Artyom, does the name Ken ring a bell? He helped us find you. I still don't know how he did it.
Tak? Tak. Tylko skąd on was zna?
Hey, how about some music? Sure, put it on.
Muzyczka. <laughs> Muzyczka z intra, super. Ach. No i co?
Here we are.
Aha.
The first, and so far the only, human outpost option.
Mhm.
Sparta's outdoor base.
Ale trzeba oddychać.
Look around. In the meantime, I'll check the documents you brought.
Coś tam lata. To już mój przeciwnik jest.
I was put in charge of radio monitoring.
<gasps> Tu nie trzeba oddychać.
Our hope was to contact the government bunkers over the Urals, but those bunkers were the first to be hit.
Dajcie mi kupić, dajcie mi kupić, proszę. Dajcie mi kupić jak najwięcej tego. No co?
At first, they didn't directly target civilians, and nobody thought
<laughs> Tak na mnie patrzysz.
Artyom, I'm Vladimir.
this would be the war that would end it all.
Pick whatever you like.
As I was monitoring the radio, I picked up a lot of weird sounds at the beginning, too.
Tak. Nie.
You can't find stuff like this in the metro.
Siberia was silent, but the others did transmit, including the strategic Nuclear subs.
It's the latest military equipment.
O, chwila.
Subs kept waiting for orders. Should we hit them? No one could believe Moscow was not there anymore.
Okay. Dzięki.
Naval captains wept like kids on the air.
No nie masz tego, czego ja potrzebuję.
The loss in blood is outrageous, I'll tell you. Among the survivors.
Oh, hey there, Artyom.
O, to znowu ty. Masz moją kasę.
Some of the sub decided to let the splash and into their own.
Nadal mi wisisz kasę. <laughs> Nie zapomnę tego.
Others reasoned that since the world was doomed, more killing was pointless.
Chwila.
The subs continued to come back on Earth for the
To co ty tu robisz?
Hello there, Artyom.
They could stay submerged for
I told you we'd meet again.
No nie, no znowu ten zjaraniec.
It's a nice base the Rangers got themselves.
<laughs> Co ty tu robisz?
I heard you received no help from Polis. What's your next move?
Nie wiem.
Keeping silent, you're turning into a ranger.
To prawda. A.
Take a close look at the road you follow, Artyom, and be aware of how it might end. You reap what you sow, Artyom. Force answers force. War breeds war, and death only brings death. To break this vicious circle, one must do more than just act without any thought or doubt.
Wiesz co, to oni zaczęli nam zabijać ludzi. Też.
Well, Artyom, I've been chatting here for far too long.
Czekaj. Super. <laughs> Ja go dałem totalnie, nie? <laughs> Czas zawdzięczam mu wszystko. Gdyby nie on, mój zezwłok gniłby teraz w tamtym tunelu z anomalią. Nigdy nie dotarłbym do biblioteki. Gdyby nie on, Miller nigdy by na mnie nawet nie spojrzał. Niezwykły z niego człowiek. Właściwie to nawet nie wiem, czy on w ogóle jest człowiekiem. Tak, to Hunter wysłał mnie w tę podróż, ale moim przewodnikiem jest Han. To niezwykle... Chan w sumie to jest Czyngis Han. Nie, nie, Czyngis Han, Han, dobrze mówię. <laughs> To niezwykle nawet ludzie Millera, nie uznający żadnych autorytetów poza swym pułkownikiem, liczą się ze zdaniem tego filozofa włóczęgi wierzą. To jest zjaraniec! On tam jara grzyby i na 100%. Posiada jakąś przedziwną władzę nad ludzkimi duszami. Chciałbym go jeszcze kiedyś spotkać. Mam wiele pytań, na które nikt poza nim nie zna odpowiedzi.
It's time to go.
Nie, to jest pora, żebyście mi dali czym oddychać. A nie, ty mi nie dasz tego. Muszę zejść na dół i sprawdzić, czy on coś mi tam da. Ech. Tu byłem, ty nie masz. Ty masz. Nie wpuszczacie tu, rozumiem. Nie macie co mi sprzedać, naprawdę. Ty nie masz, nie masz. O, dobra. Nie, no nikt mi tutaj... O, tego nie zobaczyłem. <laughs> Dlaczego w kościele? Czy chodzi o grube mury? Czy ludzie Millera sądzą, że tutaj mogą czuć się bardziej bezpiecznie? Dziwne, że nawet ci, co stoją twardo na ziemi i potrafią patrzeć śmierci prosto w oczy, nadal szukają jakiegoś oparcia w niebie. Stalkerzy o tym nie mówią, ale u wielu z nich widziałem krzyżyki zawieszone pod ubraniem. Ktoś kiedyś powiedział, że po apokalipsie świat odwrócił się do góry nogami. Piekło rozponoszyło się wprost na powierzchni, a więc ludziom nie pozostało nic innego, jak schronić się w dawne piekielne dziedziny. Dlatego być może najpewniejszym schronieniem na powierzchni okazują się stare kościoły.
Nic nie wiem na temat wiary, ale te ikony i freski zdobiące kościelne mury sprowadzają nawet na mnie jakiś dziwny spokój. Zupełnie jakby grzesznicy, którzy zniszczyli stworzony przez Boga świat, mieli wciąż prawo oczekiwać odpuszczenia. Mogli nawet nadal modlić się o zbawienie. Jezu, ale mi się język łamie. Przyszedłem tutaj poszukać czegoś innego, a ty nie masz tego, co ja bym chciał. No, amunicję mi dali za darmo. Nie wiem, czy... O, też w sumie, ile ja mam pieniędzy? Pokaż mi, ile ja mam pieniędzy, co? A nie, czekaj. Ja mogę sobie wziąć, co ja chcę. Ale mam już. What? A, mam. Rozszerzony magazynek. Wskaźnik laserowy sobie mogę wziąć. To od razu sobie wszystko weźmy. Radiator, co? Mamy wszystko. Tutaj mamy wszystko, tu mamy wszystko. Tutaj to samo. To jeszcze to. <laughs> Aha, rozszerzone. Nie. Tak zrobimy. Podczerwień! Znowu! Nie potrzebuję kolejnej podczerwieni. Ale fajnie, że dają za darmo. Gorzej, że ja nadal nie mam czym oddychać prawdopodobnie. Nie? Nie mam inwentory, a szkoda, co sprawi. Dobrze. Już, możemy gadać o interesach. Dawaj.
Okay. There's not much useful in here. Just hints at most. Although it does show the way to D6.
Nawet mi tu nie marudź.
Well, that's our destination then. Are you ready?
Mhm. Tak, jestem gotów.
So, how are we faring? Old man, is everything ready?
No.
Firewood's done.
O.
Vladimir?
The gear's ready.
You guys?
Ready.
Saddle up then. По коням!
Super. No i to mamy iść na dół, czy co? Przesuń się, <laughs> biegnę. Skoczyłem szybciej tędy.
Well, Artyom, I've been chatting here for far too long. It's time to go.
Ja naprawdę nie wiem, kim ty jesteś. Nie chcę wiedzieć. Bo to jest, mówię. On tam te grzybki swoje lubi. <laughs> Na pewno. No to co? O, tędy idziemy. Myślę, że jedziemy autem. No dobra. Puściłeś mnie w końcu. Dziękuję. <laughs> O, to wygląda jak coś, co ja bym chciał. Aha, no po prostu nic nie mam.
A, jest coś. Stacja? A nie, czy nie?
It's the old church dungeon.
Aha, okej.
Dark tunnel, wheel rattle, and the smell of death.
Kolejny rozdział, wow.
That's how our journey to D6 began. But our goal seemed closer now.
Okej, okej. Dobra, no ja myślę, że teraz tym skończymy ten odcinek, tak. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zobaczyć poprzednich serii, tak, bo one są też bardzo dobre. A ja się z wami żegnam. Cześć.